Czołem. Dziś film na temat jak nauczyć się podciągać, jak podciągać się więcej bez używania jakiegoś tam dodatkowego sprzętu, yy, który Wam pomoże się nauczyć podciągać. Potrzebne Wam będą tylko ręce i drążek. Na początku opowiedzmy sobie coś o chwytach, bo wyróżniamy trzy główne rodzaje chwytów, czyli jest to nachwyt w ten sposób, podchwyt w ten sposób i chwyt neutralny w ten sposób, czyli tak zwany chwyt młotkowy. Najmocniejszym chwytem będzie chwyt młotkowy, czyli ten chwyt młotkowy, czyli chwyt neutralny. W tym chwycie po prostu będziemy najsilniejsi, więc osoba, która się uczy, może po prostu wykorzystać ten chwyt na początku. Natomiast jeśli nie mamy możliwości ćwiczyć w takim chwycie, nie mamy takiego drążka, to wtedy drugim takim najmocniejszym chwytem będzie właśnie podchwyt, czyli w ten sposób. Druga sprawa, jeśli chcecie się więcej podciągać, chcecie się w ogóle chociaż raz podciągnąć, musicie robić progres. Czyli z czasem podnosić sobie ten poziom, poprzeczkę sobie podnosić, żeby było coraz ciężej, żeby dawać nowy bodziec i być coraz po prostu silniejszym. I zaraz sobie to wszystko pokażemy, jak można to robić. No i trzecia bardzo ważna sprawa, musicie wzmocnić słabe ogniwa. Ogólnie plecy to jest bardzo silna grupa mięśniowa, tak samo ramiona w miarę są silne. Natomiast mam jeszcze chwyt. Przeważnie jest tak, że chwyt pierwszy odpada z gry, więc musimy wzmocnić chwyt, bo jeśli będzie słaby chwyt, po prostu nie utrzymacie się na drążku i nie wykorzystacie potencjału siłowego, jaki macie właśnie w plecach czy w rękach. Proste. Nie ma zwisu, nie ma podciągnięć, nie? Żeby wzmocnić ten chwyt, fajnie będzie wrzucić sobie do treningu jakie takie, jako takie ćwiczenia akcesoryjne, e, na przykład zwisy na drążku na czas. Czyli po prostu chwytacie się drążka i zwisacie sobie na czas. Z czasem e, oczywiście progresujecie też te ćwiczenie, czyli podnosicie sobie, e, trzymacie się dłużej na tym drążku. Na pierwszym treningu trzymajcie się trzydzieści sekund, na kolejnym dokładacie sobie pięć albo dwie sekundy, w zależności jak wasz organizm szybko się adaptuje. No i jak w ogóle możecie się uczyć podciągania, jak możecie progresować w tym ćwiczeniu, nie używając jakiegoś sprzętu dodatkowego, tylko własnych rąk i drążka. Teraz sobie to pokażemy. Więc Przykładowo, nie mamy chwytu neutralnego, więc używamy na początek drugiego mocnego chwytu, czyli podchwytu. Zwisamy sobie w podporze z nogami i unosimy się do góry, delikatnie pomagając sobie nogami. Hop. I opuszczamy. Hop. Ważne jest po prostu, żeby jak najmniej sobie pomagać nogami i całą pracę przekładać właśnie na ramiona, żeby głównie pracować, pracować ramionami. Z czasem będziecie silniejsi, będziecie się lepiej czuli w tym ćwiczeniu. Na przykład możecie tam sobie robić po dwanaście powtórzeń, przykładowo pięć serii. Kolejnie dorzucacie sobie czas pod napięciem mięśni, czyli czas wykonywania powtórzenia. Więc jak przedtem wykonywałem jedno powtórzenie przez załóżmy sekundę, to teraz wykonujemy sobie to powtórzenie przez trzy sekundy. I wykonujemy kolejne powtórzenia. No i znowu, jeśli czujecie się już dość silni, żeby dołożyć sobie jakby obciążenia, dołożyć sobie, yy, podnieść ten poziom trudności w ćwiczeniu, możecie sobie wykonać podciąganie w ten sam sposób z pomocą nóg. Natomiast kiedy dojdziecie do góry, unosicie nogi i opuszczacie się w dół. I wykonujemy kolejne powtórzenia. Hop, hop. I kolejnie wprowadzacie znowu tempo, czyli unosicie się pomalutku przez trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. I opuszczacie pomalutku. Raz, dwa, trzy. No i znowu z czasem będziecie coraz silniejsi, więc próbujecie podciągać się już bez pomocy nóg. Hop. Napinacie mocno brzuch.
I opuszczacie. Następnie, jak już się pociągnęli, podciągnęliście w ten sposób, możecie przejść na drążek. Dobra, załóżmy, że już jesteś w stanie podciągnąć się ten jeden pełny raz, pełny techniczny raz. No i nie podciągaj się, jak się podciągniesz raz, to nie katuj tego drugiego powtórzenia bez sensu. Rozbij sobie to po, po prostu. Podciągaj się po jednym razie, ale rozbij sobie to na więcej serii. Na przykład podciągaj się po jednym razie, ale dziesięć serii. I między seriami załóżmy sześćdziesiąt do dziewięćdziesięciu sekund przerwy. Czyli podciągasz się i przerwa sześćdziesiąt do dziewięćdziesięciu sekund. Eee, I tak dziesięć serii. Kolejnym razem jak przyjdziesz na trening, skróć sobie przerwę, czyli zrób tak samo dziesięć serii po jednym podciągnięciu, ale z przerwą trzydzieści sześćdziesiąt sekund przerwy. Czyli progresujemy teraz czasem jakby przerwy. No i na kolejnym treningu tak samo. dziesięć serii po jednym powtórzeniu, ale zejdź do na przykład piętnastu lub trzydziestu sekund przerwy. No i już te jedynki, te powtórzenia nie robią na ciebie wrażenia. W tym wypadku wprowadzasz tempo, czyli podciągasz się szybko i pomalutku się opuszczasz. Czyli hop i pomalutku się opuszczasz. Tak samo możesz robić jedynki, chyba że już tak progres poszedł do góry, że e, nawet możesz już próbować dwójki. E, najważniejsze jest to, żebyś nie robił, żeby nie robić do, do totalnej odcinki, tak żeby twój układ nerwowy po prostu nadążał z regeneracją. Chyba że ćwiczysz bardzo rzadko i e, robisz często deloady, czyli przerwy, planowane przerwy. Także tak właśnie możesz później sobie progresować. I po takim całym treningu, kiedy już przepracowałeś te mięśnie, na których ci zależy, to warto właśnie wzmocnić te słabsze ogniwa, czyli właśnie na, e, mięśnie przedramion, chwyt, czyli zrobić sobie właśnie zwisy na czas. No i warto też wzmocnić cały brzuch, bo on też mocno pomaga w całym procesie. Tyle na dzisiaj, mordeczki. Jeśli się podobało, zostawcie łapę w górę, zostawcie subskrypcję. Będę miał motywację po prostu, żeby działać dalej i wam dalej pomagać. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie w komentarzu. Czołem, Albatros i widzimy się w kolejnych materiałach.